Kiedy już wybierał się w drogę, przybiegł ktoś i padając przed nim na kolana, pytał go: Nauczycielu dobry, co mam zrobić, aby stać się dziedzicem życia wiecznego? Jezus mu odpowiedział: Dlaczego nazywasz mnie dobrym? Nikt dobry, tylko jeden Bóg. Przykazania znasz. Nie zabij, nie popełnij cudzołóstwa, nie ukradnij, nie złóż fałszywego zeznania, nie dopuść się grabieży, czcij ojca swego i matkę. Tamten mu oświadczył: Nauczycielu, to wszystko dokładnie zachowywałem od swojej młodości. Jezus spojrzał na niego z miłością i rzekł mu: Jednego ci brak. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i daj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź ze mną. Po takiej radzie tamten sposępniał i odszedł smutny. Miał bowiem wiele posiadłości. Jezus popatrzył wkoło i powiedział do swoich uczniów: Z jakże wielkimi trudnościami będą wchodzić do Królestwa Bożego posiadacze bogactw. Uczniowie byli zdziwieni jego słowami. A Jezus znowu odezwał się do nich, mówiąc: Dzieci, jak ciężko jest wejść do Królestwa Bożego. Łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igły, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. Oni na to jeszcze bardziej byli zdumieni. Dlatego zapytali go: Więc kto może być zbawiony? Spojrzawszy na nich, Jezus powiedział: Dla ludzi to niemożliwe, ale nie dla Boga. Dla Boga bowiem wszystko jest możliwe. W tej Ewangelii zachwyca mnie fakt, że człowiek, który przyszedł do Jezusa, zadał mu konkretne pytanie. Zadał mu pytanie o receptę na szczęście. Co mam zrobić, aby osiągnąć życie wieczne, aby być w niebie? I dostał odpowiedź. I niesamowite jest dla mnie to, że on tej odpowiedzi nie przyjął do końca. Jezus mu powiedział: dobrze robisz, to wszystko jest okej, wypełniasz przykazania, ale potrzebujesz jeszcze czegoś. Potrzebujesz oddać mi wszystko. Każdą twoją sprawę, każde twoje przywiązanie. I myślę, że tak jest czasem w życiu, że zły duch przychodzi z y, taką pokusą, że jak oddam wszystko Bogu, to będę nieszczęśliwa. Że jak oddam w Bogu każdą moją sprawę, y, to może być nie tak, jak ja bym chciała. Panie Boże, oddaję Ci moje życie, oddaję Ci y, wszystkie moje relacje, oddaję Ci y, mój dom, y, ale pracę mam dobrą. Może jednak bym to zostawiła jak jest. Nie chciałabym, żebyś coś w niej zmieniał.
I dla mnie jest to dowód na to, że nie do końca wtedy ufam Bogu. Że Panie, jeżeli chcecie zaprosić do mojego życia, chcecie oddać każdą sprawę, każdą, każdą jedną przestrzeń w moim życiu. I przyszedł taki czas dla mnie, kiedy Bóg zaprosił mnie do tego, abym zostawiła wszystko i poszła za Nim. Przygotowywał mnie do tej decyzji. I było, był to piękny moment w moim życiu, kiedy powiedziałam: tak, Panie, oddaję Ci kierownicę mojego życia. Nie chcę nic robić po swojemu, chcę, aby było tak, jak Ty chcesz. I po jakimś czasie przyszedł moment próby, kiedy zaczęłam zarzucać Bogu to, co się dzieje, to, to, że jest trudno, to, że może coś nie do końca się udaje, to, że coś nie jest po mojej myśli. I robiłam mu scenę. Panie, przecież oddałam Ci moje życie. Przecież wszystko należy do Ciebie. Dlaczego jest tak, jak jest? Dlaczego dzieją się takie, a nie inne rzeczy? I wiecie, wtedy spojrzałam na kartkę, która wypadła z jakiegoś czasopisma, na której był obraz Jezusa Miłosiernego i pytanie, czy Ty mi ufasz? I w tym momencie mówię: Panie, przepraszam Cię, bo widzę, że zaczynam znowu robić po swojemu. Zaczynam znowu działać. Znowu odchodzę zasmucona, bo nie jest tak, jak ja bym chciała, bo chcę coś zostawić tylko dla siebie. A Bóg mówi dzisiaj do nas: zaufaj mi, dziecko. Dzieci, zaufajcie mi. Ja chcę wam wszystko dać. Ja chcę, żebyście byli ze mną w niebie. Tylko pójdźcie za mną. Nie miejcie żadnego przywiązania, bo to jest coś, co nie pozwala wam pójść głębiej, co nie pozwala wam pójść dalej. I dzięki Ci, Panie, za to, że, że nas do tego zapraszasz, że nam pokazujesz, że wciąż na nowo potrzebujemy tej decyzji, abyś to Ty był naszym Panem, aby oddać Tobie wszystko, każdą sprawę naszego życia. Amen.